Witam wszystkich serdecznie, jestem Gomez z partii Ruda i Złoto, a to jest krótkie przedstawienie mojego programu wyborczego. Dodam, iż mój oponent Kruk z partii Obozowe Stronnictwo Beliara niestety nie odpowiedział na moje maile w sprawie zbliżających się debat, ale liczę, że odpowie. Zacznę od tego, że mój program wyborczy ma jeden główny cel: rozrośnięcie naszego obozu. W skład tego wchodzi między innymi większy szacunek dla kopaczy, dlatego, że oni kopią magiczną rudę i są cennymi pracownikami. Bez tego nasz obóz nie byłby tym, czym jest. Ulgi podatkowe dla cieni i strażników. Straż i cienie nie są doceniani w naszym obozie. Postanowiłem to zmienić i chciałbym zastosować ulgi podatkowe dla cieni i strażników. Bezpłatna ochrona dla kopaczy. Skończyło się babci sranie z wymuszaniem haraczy. Program kilof plus darmowe wyposażenie dla kopaczy, żeby mogli skutecznie kopać magiczną rudę, która jest bardzo ważna dla naszego obozu. Większa rozrywka dla mieszkańców naszego obozu, aby umilić im czas po ciężkiej pracy. Jednymi z takich rozrywek byłyby koncerty, ogniopluje, kabarety, walki na arenie. Do tego dochodzi szereg zmian odnośnie inwestowania w różne nowe wyposażenie wojskowe stricte pod walkę z orkami. Kruk, liczę, że odpowiesz i stawisz się na debacie lub przedstawisz w końcu swój program wyborczy. Wszystkim moim wyborcom z góry dziękuję i liczę na wasze wsparcie. Gomez dwa tysiące dwadzieścia.